Jako pierwszego komentarz do meczu, do wyniku właściwie, który dał Asseco Prokomowi pierwsze miejsce w tabeli po rundzie zasadniczej, poproszę trenera Tomasa Pacesasa.
Dobry wieczór Państwu. Myślę, że był mecz bardzo emocjonujący i przynajmniej nam podobał się, nie wiem jak wam, ale nam podobał się. I chciałbym też pogratulować Anwil bardzo zaciętej, dobrej walki, szczególnie pierwszej połowy. My zagraliśmy pierwszą kwartę bardzo, myślę, że bardzo słabo. Anwil zaskoczył nas agresywnością, kilkoma takich szalonych trójek i z faulami, ta trójka z faulem jedna wpadła na szybkim ataku. Także grali bardzo, bardzo z dużą ilością adrenaliny. I dlatego ten wynik tak wyglądał, ale po przerwie my poprawiliśmy szczególnie zbiórkę. Wygraliśmy też my ten mecz też walką. Zbiórka świadczy o chęci na tablicach. Także my wygraliśmy w tym elemencie. Zabrakło nam skuteczności za dwa. Szczególnie i Robert Witka, i Burrell, i Hrycaniuk. No, po prostu nie wiem. Może z Witką macie umowę jakąś, bo on nie trafił wam spod kosza parę razy, nie wiem. Także <laughs> Hrycaniuk też tam parę razy spod kosza nie trafił zupełnie sam. Szkoda tych punktów, ale wygraliśmy kolejny mecz obroną i mnie to bardzo cieszy. Też fenomenalną drugą połowę zagrał znowu Piotr Szczotka. I pod względem i w ataku, i w obronie, i dał nam duży plus tym. Konsekwentnie graliśmy, wiedzieliśmy, co musimy i w jakim momencie co wykorzystać. No i tyle, no cieszymy się z pierwszego miejsca, będziemy patrzeć, co będzie dalej. Jeszcze raz chciałem pogratulować wspaniałą publiczność. Mnie zawsze miło tu wrócić i zobaczyć ten doping. I jeszcze raz gratuluję ich wszystkich i życzę im sukcesów.
Dziękuję. Krzyśku, a czy tobie jest miło wrócić do Włocławka?
Dobry wieczór. Na pewno tak, ale dzisiaj z rozpoczęciem spotkania trzeba było zapomnieć o sentymencie i trzeba było grać o zwycięstwo. Było to dla nas bardzo ważne spotkanie, które dawało nam pierwsze miejsce po rundzie zasadniczej i co za tym idzie przewagę parkietu w playoffach do samego finału. Więc musieliśmy to spotkanie wygrać. Anwil dobrze rozpoczął, ale myślę, że nasza mocna defensywa z każdą minutą osłabiała ofensywę Anwilu i cieszymy się bardzo z tego zwycięstwa. Dziękuję.
Razem z nami jest trener drużyny Anwilu pan Emir Mutapcić i Łukasz Majewski, zawodnik naszej ekipy. Jako pierwszego komentarz do meczu poproszę trenera Emira Mutapcicia.
Okay, hello to everybody. <clears throat> What to tell after this game, you know, it's difficult. For what is for me in this moment important is we must fast to from this disappointment. Maybe we are disappointed after tonight's game because we lost. We was close to win against very good opponent. It's very important that our recovery is going faster as normal or as usual, because Friday we have game. What I can say about game, my opinion, the small things decide the game. From our side, we start very good game. We play very good basketball, offensively, defensively.
Więc po pierwsze trener wyraził opinię, że to było trudne spotkanie, trudny mecz dla Anwilu Włocławek. Jak najszybciej trzeba pozbyć się uczucia zawodu po tym meczu, ponieważ już w najbliższy piątek gramy kolejny mecz, bardzo ważny pierwszy mecz rundy play-off. Nie możemy już wyjść na parkiet z przekonaniem w głowach, że jakiś mecz się przegrało. Przegraliśmy z bardzo dobrą drużyną. Taka porażka wstydu nie przynosi, a o wyniku meczu zadecydowały detale. Zagraliśmy dobrze w ataku, dobrze w obronie, natomiast decydujące były detale.
And why we lost the game, my opinion, that first of all is respect to Anwil. Anwil is respect to Asseco, Prokom, his other team was before 2 months, so that in our first game, team is now complete, play much better, and with Szubarga, with all these players, you know, now coach have more option for rotation and more quality, individual quality. This is first reason. And then from our side, my opinion is in third quarter, in one period, we lost our concept in offense. In my opinion, also not because of great defense of Asseco. This was a period as, with some denial, thus with some little bit more physical contact. We was out of our concept, and then we start to play basketball, you know, like street basketball, with going, you know, to take shots without position, or like big guys going outside. We was without with this balance in our offense. What was also problem, my opinion, does that also have influence in our defense in the third quarter, in the end of third quarter, and the beginning of last quarter. And
Więc nasi zawodnicy wyszli na parkiet z dużym respektem wobec Asseco Prokomu Gdynia. Asseco Prokom Gdynia bardzo poprawił swoją grę w porównaniu do pierwszego meczu, do meczu sprzed 2 miesięcy, kiedy to na parkiecie nie miał jeszcze Krzysztofa Szubargi, wejście Krzyśka, przyjście jego, powrót jego do drużyny, dojście innych zawodników pozwala trenerowi Pacesasowi w dużo łatwiejszy sposób dotować składem. W pierwszej kwarcie straciliśmy koncepcję w pewnym momencie gry w ataku. Po dobrym początku ofensywnym w pewnym momencie coś się zacięło i nie wynikało to z dobrej obrony Asseco Prokomu Gdynia, tylko z pewnych twardych momentów, w których to rzeczywiście nasza drużyna nieco w ataku się pogubiła. Nasi wysocy zawodnicy uciekali momentami od kosza, co również miało tutaj decydujące znaczenie.
Then second thing is also that we, in the last quarter, we come back, we find our balance in defense. It was very competitive. And help from our fans, we turned the game in other direction. But also in this last 3 minutes, my opinion, we was without passion in offense. We was without this, what I said, extra pass in our offense. We straight after entry, we want to finish, and against this defense and so strong defense, so strong player, is very difficult, to find good position for shot. This means that in this period between 4 minutes before the end and 2 minutes before the end, as we was without pace. And third reason is my opinion also that Asseco put some very difficult shot, like we don't know, we very, or that we forget him twice, and he put very, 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 very difficult shot, and this also last or the basket and foul from assist from Varda, this movement decide the game, in my opinion. Okay, complete compliment to my team. We fight, we show my opinion to everybody that we can play against this team in same level. And we want to take positive, and we can take many things positive for playoff.
Więc po drugie, w czwartej kwarcie nasza druga przyczyna takiego wyniku to to, że po tym jak w czwartej kwarcie odzyskaliśmy balans pomiędzy defensywą a ofensywą, po pewnym momencie znów w ataku zagraliśmy bez cierpliwości, nie szukaliśmy pozycji, zabrakło tego ostatniego podania, które otwierałoby dobrą drogę do kosza, łatwą drogę do kosza i tutaj właśnie zatraciliśmy taką umiejętność. Zabrakło dużo cierpliwości. Trzeci powód dzisiejszej porażki to niesamowite rzuty, które Asseco Prokom trafiał w końcówce. Tutaj przykład Filipa Widenowa.
I jego rzuty. Natomiast trener chciałby pochwalić całą naszą drużynę, powiedzieć, że z tak trudnym przeciwnikiem walczyliśmy jak równy z równym. To powinno nam dawać pozytywną energię, pozytywnego kopa przed playoffem i tutaj liczymy na dobrą walkę i podtrzymanie takiej dobrej gry w kolejnej rundzie sezonu.
And also one thing more, that last 2 days we have also a little bit problem with our healthy, like Łukasz was sick and he was not in situation to make 100% practice. And Stipe Modrić also is sick. I hope that we will solve this problem before the playoff, and this before the playoff, and this is also reason because he was not today in court. And in my opinion also we miss Stipe, especially because he's player who is able, you know, to be second playmaker in offense, and in my opinion we miss today his 10, 12, 15 minutes his game.
Trener chciałby dodać, że również w ubiegłym tygodniu, w minionym tygodniu naszą drużynę dotknęły problemy zdrowotne. Tutaj obecny Łukasz Majewski nie mógł na 100% trenować, na 100% walczyć. Również Stipe Modrić, który również nabawił się choroby i w dzisiejszym spotkaniu z tego powodu nie mógł zagrać. Jego strata właściwie to była strata, jak to trener się wyraził, drugiego rozgrywającego drużyny, drugiego rozgrywającego, który dużo daje w ataku, dużo widzi i mógłby tutaj też nam przez te 10-15 minut dużo pomóc. Zabrakło go, ale trener ma nadzieję i jest przekonany, że w kolejnych meczach obaj, zarówno Łukasz, jak i Stipe będą mogli nam pomóc w 100%. Dziękuję trenerze. Thank you, coach.
Ja nie potrzebuję. Nie potrzebuję.
Ale musimy tak.
Dzień dobry, <clears throat> witam Państwa bardzo serdecznie. Na początku chciałbym pogratulować tutaj przeciwnikowi zwycięstwa. Ja myślę, że trener przeanalizował już cały mecz i tak naprawdę nie ma co dodać. Dwie pierwsze kwarty w naszym wykonaniu uważam za bardzo dobre, dobry basket i w obronie, i w ataku. W trzeciej kwarcie był ten moment takiego przestoju i głupot z naszej strony. I to uważam, u każdego można znaleźć coś, co wpływało na to, że daliśmy wrócić z bodajże 12 czy 10 punktów na remis, a nawet 2 na 2 do przodu. Potem <clears throat> udało nam się wrócić, ale tak jak trener powiedział, no, z takim przeciwnikiem jak Asseco Prokom, no, nie można sobie pozwolić na to, żeby popełniać jakieś tam takie głupie błędy, detale. Ja myślę, że to dzisiaj było kluczem, dla którego Prokom właśnie w dzisiejszym spotkaniu był lepszy.
Idziemy do playoffów, no nie mamy tej przyjemności, że mamy przewagę swojego placu, aczkolwiek na 100% będziemy walczyć, to mogę zagwarantować już od piątku. Dziękuję.
Poproszę Państwa o pytania do naszych gości.
Czy zmieni się w jakiś sposób teraz system przygotowań? Bo teraz będzie runda playoff, czyli dwa mecze w ciągu 2 dni. Co będzie decydujące, żeby zatrzymać Trefl Sopot?
Will anything change in the practices in this the most important part of the season?
Practice.
Yes, in practices and games.
Okay, we're going, in this top of a pyramid, in playoff. This means that, in my opinion, we are ready. We have some small problem. I said, like Stipe is sick or Lukas was a little bit. We want to solve this small problem, and our preparation, for next game, Sopot. We play against Sopot. This means that already tomorrow we will use chance here in the gym to see what was problem today, and then we're going to our normal week. This Tuesday we have practice, two practice, then Wednesday we have one practice, and already Thursday we're going to Sopot. This means for us it's important mentally, to take from this game positive things and to attack now playoff 100%, and thus we can show today that we can play with top teams in this league.
Czyli trener Emir Mutapcić porównał sezon do piramidy i my już jesteśmy niemal u czubka tej piramidy. Wiadomo, że play-off to jest ten najtrudniejszy moment sezonu. Natomiast nie będziemy się przygotowywać w jakiś wyjątkowy, szczególny sposób. Normalny tydzień, jutro we wtorek dwa treningi, w środę jeden trening, w czwartek wyjazd do Sopotu, a to, co w szczególności musimy przygotować na Trefl, to nasze głowy, to głowy zawodników i im trzeba wpoić mentalność, która nie pozwoli im pamiętać o tym, co było, a nastawi się na walki, nastawi się na zwycięstwa w kolejnych decydujących meczach. Czy macie Państwo kolejne pytania? Jeśli nie ma pytań, dziękując Państwu za udział w konferencji prasowej, pozwolę sobie też poprosić Państwa, żeby za Państwa pośrednictwem podziękować kibicom, którzy świetnie dopisali dzisiaj w Hali Mistrzów. Dziękuję bardzo.